To jest wolierka do tych bażantów złotych. Jest osłonięta taką ciemną, wyciemnia-, wycieniającą włókniną. Osłoniłem to, bo zimą, jak były te mrozy, to wiało strasznie. I po co ma tam wiać, żeby się chłopaki, że tak powiem, przeziębiły w tej wolierce. No sobie tam, o, ładnie śmigają, mają swój domek. Zaraz pokażę w środku, jak tam sobie radzą. Mamy tutaj yy, bażanty złote. Są w tej wolierce dwa samce i cztery samiczki. Są to młode, bo mają gdzieś około pół roku. Może te samczyki, może osiem miesięcy. Ale tak to na chwilę obecną są w miarę takie spokojne. Sobie tutaj walczą, tak powiem. Nie boją się zbytnio. Czasami trochę popłochu zrobią. O, właśnie.